Wigry przegrały mecz chyba ostatniej szansy z Sandecją Nowy Sącz. Jak to się stało, powiedz nam.
Na pewno straciliśmy pierwszą bramkę w kuriozalnych moim zdaniem warunkach, bo sędzia powinien przerwać grę, bo zawodnik leżał z urazem głowy, a druga bramka z rzutu karnego, co się często zdarza w naszych meczach. Aczkolwiek też mieliśmy swoje sytuacje, których nie wykorzystaliśmy i no można powiedzieć, że znowu się zemściło kolejny raz.
Mhm. Czy ten karny był dla Sandecji?
Nie chcę nic na gorąco mówić, także przeanalizujemy to, zobaczymy. Skoro sędzia gwizdnął, pewnie widział coś.
Momentami to nie wyglądało, że gracie, nie wiem, o, o, o życie, jakby brakowało tego parcia do przodu, stwarzania sytuacji.
Znaczy na pewno byliśmy bardzo ambitni, chcieliśmy podejść do tego meczu, każdy z nas bardzo chciał, ale no nie wyszło nam kolejny raz. Ciężko coś powiedzieć tak naprawdę po takim meczu, bo każdy z nas, tak jak powiedziałem, bardzo chciał. Ciężko pracowaliśmy w tym tygodniu, żeby w tym meczu wygrać, ale też dopóki jest szansa na to, żeby zostać w pierwszej lidze, na pewno będzie każdy z nas zapierdzielał tutaj do końca, żeby utrzymać Wigry w pierwszej lidze.
Mhm. Jeszcze jakaś wiara jest w zespole?
Wiara na pewno cały czas, nie możemy się załamać teraz, bo jeszcze zostały dwa mecze, jeżeli zrobimy sześć punktów, to wszystko może się zdarzyć, także wszystko zależy od nas w dalszym ciągu.
Znaczy ja powiem krótko, bo wydaje mi się, że nie jest tutaj atmosfera odpowiednia do tego, żebym ja się tutaj cieszył i wymądrzał. Cieszy nas yy, to, że wygraliśmy na bardzo trudnym terenie. Wracamy z trzema punktami i od wtorku przygotowujemy się do kolejnego meczu. Dziękuję.
Też najkrócej jak się da, bo faktycznie atmosfera jest minorowa i ta głusza, która w tej chwili tu jest, to związana z atmosferą. Po takiej porażce, jeżeli w trzech meczach z Podbeskidziem prowadząc dwa jeden, grając przeciwko dziesiątce gospodarzy, tracimy dwie bramki. Jeżeli z L K S-em w dziewięćdziesiątej trzeciej robimy rzut karny i tracimy dwa punkty. Jeżeli dzisiaj mamy jeden zero, mamy chwilę później na dwa na trzy, nie zdobywa się bramek w takim meczu na poziomie pierwszoligowym, to to się wszystko mści i dlatego jesteśmy, gdzie jesteśmy. Na tym koniec. Dziękuję.